Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z Trackmanii dwa Stadium. Jeździ ze mną SimbaBlack!
Jest!
Biedronka!
Jeździ ze mną Biedronka!
Jadę.
Jest również z nami na Discordzie Fenrich, co jeszcze nie jeździ, ale zaraz będzie jeździć.
Zawsze się.
Tak, jest godzina dwudziesta czwarta, a my nagrywamy odcinek.
Północ!
Czuby
No to jest
Dostajemy!
zapraszają.
godzina tak. Jest taka
Dostajemy.
Jest godzina zero zero.
godzina, że lepiej nie mówić.
Dostajemy pierdolca.
I właśnie dostajemy na głowa.
Czyli tak nie mówię. Fikułki.
Odcinek raczej nie będzie dla młodszej części widowni, jak która będzie to oglądać.
By...
Prosto jedź.
Po co prosto?
Wariaty.
Gdzie ja mam prosto jechać? To się nie da prosto jechać.
Także... No, zapraszamy do oglądania.
Da się.
Simba wyjątkowo jeździ z lektorem.
No to zapraszamy, kurwa.
Z autopilotem.
Eee,
Autoelektorem?
Prosto.
tak.
Czemu ta mapa ma tyle łap w dół?
Z auto...
Nie wiem czemu, ale jest fajna.
No... Ta,
No i
Kurwa.
ta, no.
lekko za dziewięćdziesiąt stopni.
Simba jeździ dzisiaj z tym, z mapami Google.
No tak. Osz...
Z jakimi mapami Google?
Kręć w lewo.
O wiem! Simba oszukuje! O. Simba jedzie na...
O.
Simba jeździ nawigacją.
Tak, Simba.
Tak, Simba jeździ z nawigacją.
Tak, Simba jedzie przez przekład i ma skręć w prawo. Skręć w lewo.
Biedronka, e, pro, prośba.
Za pięć metrów skręć w prawo.
Za dwieście metrów zakręć.
Kurde, nie trafiłem.
Za... Tak, a nawet zawróć, zawróć, zawróć.
Za, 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 za pół metra skręć w prawo.
Nie, to, nie, to nie
Za pół metra.
Uważaj rondo.
takiego z- za pół metra skręć w prawo.
Ugh. Biedronka, zapisz to zaraz. Simba jeździ z nawigacją.
Za pięćset metrów skręć w lewo.
Tak.
Czekaj, czekaj, znowu.
Wjeżdżasz na wiadukt.
Czuby. Po prostu czub.
Przejeżdżasz przez checkpoint.
Ja pierniczę.
Wjechałeś do mety.
Uważaj, wyskocznia.
To nie jest wyskocznia.
Kurde.
Tam wiesz.
Tak.
Przyspieszenie.
Biedra, przez ciebie się nie mogę skupić.
Wjeżdżasz. Czemu przeze mnie?
Przez Biedronkę?
Tak!
To jest tylko taka godzina. Jej! Dojechłek!
Pierdalaj. Simba, nie.
Ale proszę nie przeklinać!
Trackmania na dragach.
Obudzisz dzieciak.
Trak, Trackmania na dragach. Dobry, dobry tytuł. Czekaj, ja napiszę sobie.
Trackmania na dragach.
No, no to...
Jasne.
No, no doktor przesadził z
B, b,
Skręć w prawo.
lekami, no.
b, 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 będzie, e, będzie tytuł na miniaturkę, Trackmania na dragach.
O.
Była grubość w tych dragach.
Albo nie, dlaczego nie nagrywać o północy?
Nie wiem. Ja nie widzę przeciwwskazań.
Nie, to, nie. To, to tytuł na miniaturkę Trackmania na dragach, a tytuł główny to będzie e, dlaczego nie powinno się...
Simba jeździ nawigacją.
Tak.
Ja...
Albo ewentualnie dlaczego się nie powinno nagrywać o północy.
O.
Biedra.
Chodzi pijany zając jest.
Synte- e, e, ewentualnie,
No i co z tego?
Nie.
ewentualnie s, s, Boże, jak, jak...
Dlaczego?
Ej, czekajcie. Czy, czy, czekajcie, czy Roju nawet, nawet nagrywa, nagry, nagrywki musi robić na nocki? Halo. Na L cztery.
Ale widać, ale Biedronka, widać po Roju, że on lubi nocki.
To, mhm.
Jak widać, widzieliście mojego ryja? Chyba nie.
No, no widzieliśmy właśnie te piękne oczy podkrążone.
No właśnie. No dzisiaj rano gadałam z Rojem na kamerce i było takie, Roju, ty jesteś pomarszczony? <laughs>
Zapomniałem, jak sobie naciągnąć skóra na plecach.
No, no, no. Dwa odważniki i siema.
Dobrze, że na plecach. Nigdzie indziej.
Ja! O, a myślałem, że ludzie w robocie są pojebani, ale nie. Biedronka.
Ale Roju, ale Roju, spokojnie.
Gryź mnie!
I- i- Nie wiem jak Biedronka, ale u mnie to jest rodzinne pojebanie.
No.
U mnie też wszyscy szczerze, ale u mnie wszyscy mnie
Poprawiałem, poprawiałem, poprawiałem i mi się wyłączyła.
Czekaj, bo zaraz przechcimy Simbę na jakiej matka, bo albo tego.
Nie. Au.
Przepraszam.
Albo nie, przemoc u Simby, o.
No nie.
Simba jako
Kurde, tu będą...
Nie, bo tam...
przekąska.
Tu będą takie clickbaity, że jasny gwint.
Tak, e, na przykład ja bym dała tytuł, e, że
Tak. E, Hashtag, jak byłyby hasztagi, to bym dał e, tak, przemoc rodzinna, e, syntezator
Nie.
e, ty, a si, czekaj, Simba, co powiesz na, co powiesz na tytuł e, Kamila podjada w nocy?
mowy.
Co?
Eee, nie.
No i zostajesz przekąską.
O,
Ja...
<laughs> Kamila, to jak Kamila podjada w nocy.
o, kanibalizm, kolejny hashtag.
Mnie jako przekąskę.
No, kanibalizm. Kolejny hashtag mógłby być.
No ty się nie je.
Hasztagi.
Eee, przypomnijcie, że po nagraniu mam coś strzelić w łeb.
O, salto. O, nice.
A po co?
O, samobójstwo.
Łeb? A nie...
Ja...
I wypadłeś.
Aha, yy, nie tak.
Z dupy. A!
E, autka, dragi, jeżdżenie na dragach.
Latem, latam, pełny serwis.
<laughs>
No, sporo byłoby tego.
Załamanie nerwowe, nerwica.
O, też.
O, problemy dwudziestego pierwszego wieku, o.
E, tak, otyłość.
Bie, Biedronka się, Biedronka się telepie ze, ze zmęczenia po robocie. Nie.
Nie możemy też jeszcze od razu.
To nie zmęczenie.
O, przerucha o o, przeruchanie.
Nie, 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 nie! Nie!
No przecież to Trackmania dla dorosłych.
E, nie.
Teraz
E, nie, nie, nie. E, to było, to było w Sylwestra. <clears throat>
A, to też.
A, a może nie...
Dalej my trzymię.
Aha, dobra, spoko.
Kurwa, trzy razy. Tak, tak, trzy razy i dwa nie pamiętam.
Mm.
I dwóch, dwóch razy nie pamiętam. Za bardzo.
Mm.
Tak.
E, to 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 ty uważaj, żeby żeby cię nie użądlił.
No kurwa, właśnie mam nadzieję.
A, coś czuję, trzeba będzie zmontować.
Bo bo wiesz potem, jakie są skutki.
Pierwszy film go trzeba będzie zmontować.
Darcie ryja w nocy i brak snu. Tak, wiem, jakie są takie nocy.
ja
No.
Wiem
jechałeś.
Mm-mm.
Ż b będzie będzie rósł taki guz przez dziewięć miesięcy.
Yy...
A nie gaz?
Henry,
Co?
Tak, a potem będę, a potem będę, a potem będę narzekać, że mi się, ej, wieś, potem będę narzekać, że mi się
nie przeginaj.
Mm.
bąk obok dziecka nie mieści. <clears throat>
No. No, dokładnie.
Czy narzekać? Nie, mam zdjęcia.
A pot a potem kilka lat nie będzie będzie spanie nie będzie spania.
Tak, Biedronka będzie miała przerwę w nagrywaniu, bo, bo ma bobasy.
<laughs>
Weź napisz też na, na, napisz też mój kanał i kanał Bez Klamek, że nie tylko na twoim kanale
I po czterech latach wróca.
No to są linki, kurde!
jest nagrywane.
To, to sam napisz! To ja mam się od wszystkiego z... Ej!
Ja jeżdżę, przynajmniej próbuję.
A o co, o co chodzi, o co chodzi, gdzie pisane, co to pisze?
Na czacie, że...
Nie wiem.
A u ciebie się chyba też nagrywamy?
Yy, chyba?
<chuckles>
Nie wiem, nie znam, nie znam typa.
Chyba.
Nie wiem, kto to jest.
Nie znasz. Czekaj, swojego starego nie znasz?
Cicho!
<chuckles> No, jak się jak jak się obudził po śpi jak się pobudził po pięcioletniej ś śpiączce.
Okej. No to
<clears throat> Nie.
nie. Dobra, po dziesięciu latach.
Bo będzie, że z wykrzyknikiem będą chcieli wpisywać do YouTube'ów.
Co?
Znam takich, że jak napisałem <laughs> konto z wykrzyknikiem, to chcieli wpisywać z wykrzyknikiem na YouTubie, żeby szukać kanału.
O Jezu.
Oj, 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 oj. Tak to stranił.
No,
Jak to już cztery osoby dojechały? Halo! Ekipa!
nie wiem.
Roju, nie każdy, nie każdy potrafi jeździć.
No ja próbuję.
No prosto, brum brum do przed siebie!
No, Biedronka na przykład.
O, poprawiam!
Na przykład Biedronka.
Nie poprawiłem.
Fenris, weź, weź siedź do tego komputera, włącz Trackmania i zacznij kurwa jeździć.
Wiem, tam.
No czekaj, jeszcze chwilę.
Ale pro...
Jeżeli mi się w ogóle uruchomi.
Ej, jesteś tak zmęcz-, jesteś tak zmęczona, że mi się całe telepie, naprawdę, autentycznie. Mam dr-, dreszcze.
Jeszcze jestem padnięty psychicznie, ale jestem bardziej żywy od pokraki.
Nie. Już nie poprawia tego.
Mimo wszystko jestem nadal bardziej żywy od pokraki.
Ej!
Pocałowałem się z metą na, w ostatniej sek- w ostatniej sekundzie i, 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 i...
Kurde, tyle... Tyle
O, ktoś, no, ktoś,
No.
temat, tyle pomysłów na tytuł, że ja...
ktoś tu kogoś zdradza.
Całowanie z metą.
E, Simba, ty zdradzasz Kamilę z metą?
Simba jeździ na G P S-ie, czy na nawigacji.
Tak.
<laughs>
Czym się kończy nagrywanie o dwunastej w nocy? No, no nieźle.
To będzie bardzo długi tytuł.
No tak.
Ech.
Tak, tak, y, a ale spokojnie, to i tak to i tak będzie.
No to co, nagrywamy godzinny odcinek, nie?
Nie, nie nagrywamy godzinnego odcinka.
Ale spoko
Eee, czemu?
ale spokojnie, to ten tytuł i tak byłby krótszy od y, tytułów ani o Niemców.
Tam są krzaczki. O, właśnie ostatnio, jak byłam u chłopa, nie?
No właśnie, tam są krzeczki.
Już jakiegoś nowy odcinek jakiegoś animca, on takie, no po chuj, rozumiem, rozumiem, rozumiem ten tytuł, no
Mm.
Kur...
bank i taki żart, nie? Ten normalny tytuł, tytuł anime jest normalnie, normalnymi literami, a tytuł odcinka jest po japońsku.
O, i family content. Biedra!
No.
E, I ten, i on takie, no chuj, rozumiem.
Nie po, nie po ch, tylko po wuj.
A spierdalaj.
Eee.
Już było o ruchaniu, było o grzmoceniu, było o całowaniu, no to, no i chuj, no i co?
Ja.
Ja spierdam.
Jeszcze brakuje tylko pal połowania. Znaczy palowania.
Dojechłek.
Znaczy się palowania.
Też dojechałam już dawno.
Mm.
Mam trzysta dziewięćdziesiąt dwa tyle tyle.
O, to na live jest.
Dup.
Fenris, to na live, wiesz?
Wypad. Ja pierdolę się cała telepie.
Aha, palowanie, dobra. Mhm.
Czekaj, nie,
Palmował.
Ja też.
wróć! O!
Powiada, że się co telepiesz.
O.
No, cało się telepia.
Dobra, zapamiętać, nie nagrywać z tymi wariatami o dwunastej w nocy, bo to się...
Mm.
A, a.
No, pojebany jesteś.
<chuckles>
Nie narzekaj.
Sam nie jesteś, sam nie jesteś bardziej normalny od nas.
Ej. Ej, ale Biedra. Ej, Biedra.
Słucham.
Tak.
Ale wiesz co, jak, jakbyś miała dzieci, to przynajmniej, przynajmniej byś mogła robić zdjęcie, jak, jak masz je w garnku.
Nie.
W piekarniku.
Grube, to już było za grube.
Ale lepiej, ej, na, Fenris, najlepiej by były czarne, nie?
Hmm?
Kur...
Ej no.
Ej, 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 ty naprawdę chcesz, żeby on bana zarobił w pierwszym tygodniu swojej działalności?
O!
Ej no, cz- ej Biedra, tak, ale nie, najlepiej takie jedno białe, drugie czarne.
Ale chodzi o włosy, ale mi chodziło o włosy czarne, kurwa, ile czy loczki były, no czarne loczki, nie o skóra, Boże. Simba, ty zaraz się dopierdalasz na falu.
YouTube, please.
Ale Biedra, w- ale Biedra, wyobraź sobie tak, jedno czarne masz, drugie białe i takie, i takie jeden wkładasz do piekarnika i piszesz zdjęcie przed, pod, a drugie robisz, jak wyciągasz czarnego z piekarnika i takie po.
Dobra. E, wiecie co, nagranie się wysypało. Ech. Nie. Fenry, ja cię proszę. Ja wiem, że ty miałeś dzisiaj chłopie zły dzień, ale bez przesady, czemu się... Czemu ty się na mnie musisz mścić?
Tak z miłości, halo.
No homo!
On nie szwagra.
W końcu to twój, w końcu to twój szwagier.
Ale się ze mną się nie napijesz?
Ja... Y, sobota też...
No, mhm. Ze mną kreski nie wciągniesz. Ze mną kreski nie wciągniesz.
<chuckles> No ty ponoć nie pijesz, więc jak z tobą?
Ale mówię, mówię ci, kreski nie wciągniesz. Halo.
Nie, nie, nie miałem. To bardzo.
Przyszedł, a, nie wrócił, dobra.
Yy, kurde, dobra.
No wyszedł i nie wrócił, no. Poszedł po mleko.
Eee, to był bardzo ciulowy pomysł, żeby nagrywać o dwunastej.
Chciałeś live'a robić.
Przepraszam bardzo, my jesteśmy le- my jesteśmy...
Dawno i nieprawda!
Jak to?
Przepraszam bardzo, nasza dwójka to, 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 jest, to, jest, to jest gorsze niż dwie młotki.
O nie.
Tak. To jest młotka w dwóch osobach.
Nie.
Mhm.
Młotek i młotka, no.
Dokładnie.
Ewentualnie młot i sierp. Ale jak to woli.
Nie!
Jo! Ej, dobre.
Nie, e, te, te, temu mówimy stanowcze nie.
Nasza Trackmania. Tak.
Henry! Ja cię proszę. E, teraz pytanie, czy ja chcę tą cię powa...
Która, która to już mapa?
Dopiero druga.
No to tru...
Jezus, dopiero, a już się tyle wpierdoliło.
A już, a ma, już mamy tyle kontentu na tym odcinku, że...
Nie, wróć, trzecia. Już piętnaście minut nagrania.
A ja muszę sobie zrobić konto.
Już mamy tyle, tyle, już jest tyle kontentu mówionego na tym odcinku, że to jest po prostu coś cudownego.
To jest, na, to jest zapas na kolejne trzy odcinki. Potem będziemy milczeć pewnie na kolejnych odcinkach.
To...
Mm.
Jezu, ale się i cało się telepia, ja pierdzielę.
A, w, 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 poczekajcie, aż ja wejdę.
Dobra, zapamiętać.
Bo już mi się odpaliło.
O Boże.
Działa ci?
No.
E, poczekaj, poczekaj Fenri, poczekaj Fenri, poczekaj, ja muszę zrobić jedną małą rzecz, zanim wejdziesz.
Czekaj, ej, bo Simba pewnie był najebany.
Ja i tak muszę konto zrobić.
Poczekaj, poczekaj,
Po, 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 poczekaj Fenri, poczekaj, poczekaj, a, poczekaj.
Stary się najebał. Stary się najebał, czekajcie.
Mówię, że
A,
Dobra, czekaj.
nie piję, no patrz.
Ech, Biedra...
a ja jej muszę.
On, on nie musi pić, on z nami gada.
A no tak.
<laughs>
A no tak.
Biedrosia...
Nie wiem jak...
Yy,
Mm, czekaj.
Słucham.
yy, jak to się
Tu
Kurwa.
nazywa?
mam.
Dzim, dzim.
Tak, tu
Yy,
O, kurwa.
mam.
Jadę.
Proszę. E, proszę sobie to ustawić e, e, przy niku.
Czekaj.
To ci wysłałem. Jak będziesz sobie, jak będziesz sobie nika ustawiał, to to, co ci wysłałem, to ustaw sobie na, na przodzie niku.
Czekaj, to zrobić. Czekaj.
Soszekaj, soszekaj.
Najebany stary.
Poczekaj do cholery.
Dobra, stary. Wejdzie tytuł najebany stary.
No poczekaj.
Soszekaj, soszekaj.
Poczekaj, kurwa, co?
Orzecha. Orzechówka. Okej.
Ja tak...
yy,
Nie wiem, to ja nie za...
No, tak,
Boże, Biedra, a propos
Piłeś,
no, no, naje,
Orzechowej.
kurwa, nie jedź.
kolejny tytuł odcinka, najebany ordynator.
Biedra, Biedronka, Biedra, a propos Orzechowej.
Stary, jak piłeś, nie jedź. Słucham.
nie trakmaniuję po alkoholu, o.
Ja, ja raz
No brum brum po alkoholu.
Słuchaj, ja, ja raz szłem, raz, raz szłem z matką przez, przy alkoholach, co nie?
No brum brum.
Ja patrzę na ten i mówię, kurwa, czy, kurwa, czy mi się wydaje, czy to jest alkohol z cebuli, a to była orzechowa.
O, yy, co lubimy?
O, z cebuli? Typowy polski alkohol cebulowy.
Nie wiem, co mi odjebał.
Kurwa. Jedź, jedź, kurwa.
Czekaj, jak tam, jak tam dołączyć? Jak tam, tak, nie mam dlatego ustawienia.
Stary najebany, dobra. Stary wstał, kurwa.
Nic,
A pamiętam, jak jeszcze u pana P na, na, na tym Discordzie, jak powiedział ciebie stary, to tak, ja nie lubię starych, ja nie lubię starych. I się przykurwa, i się kurwa przyjęło. <laughs>
Ale co?
Tak.
Że ja?
No bo jak ten, no, że nie lubisz tego określenia stary.
No bo ja nie, no bo ja nie lubię tego określenia. Ale się przyjęło.
Nie. Co to kurwa jest?
Jesteś jedyną osobą, która tak do mnie mówi.
Ej, ale ja, ej, ale ja ci tego nie <laughs> zrobię teraz, sorry.
O, dobrze, to ostatnia plansza.
Kurna, czemu?
Odpocz, odpocznę sobie od was.
Tak, tak w ogóle nie, miałam zmyć makijaż po pracy.
Czuby!
Zapomniałam.
Ja mam, ja mam dołączyć.
Zjadłam sobie zupkę chińską, zaczęłam jeździć i nie zrobiłam makijażu.
To po prostu przepisz.
Makijaż?
Kurwa, wiesz, ty się wściekłeś.
<laughs> Dobra, dobra, przepisz, przepiszę na, przepiszę makijaż na jutro.
<laughs> Ja tu się, ja się wścieknę.
Dobra, dzięki, dzięki, przepiszę na makijaż na jutro.
<laughs> Tak, przepisz makijaż.
No tak powiedziałeś w danym momencie, tak? No okej, spoko, przepiszę makijaż na jutro.
Kolejny tytuł, Biedronka przepisuje makijaż.
Na receptę, mhm.
<laughs>
Jest, jest pani brzydka, e, proszę się pomalować.
Ej, ej, Wojtek, ja mam zagrać. Znaczy jak dołączyć?
Aha.
Halo.
Się dodać trzynaście sekund.
Co?
Ja mam dołączyć.
Aj, aj, aj. No wchodzi...
Escape'em.
Aj, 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 I am a butterfly.
Co?
I need your protection i samurai.
Jak najedziesz na górę ekranu, to pojawi ci się wyłącznik.
Jaki wyłącznik?
Taki wyłączający.
Ale po co wyłącznik?
Taki wyła... Wy... No bo chciałeś wyłączyć.
Nie, ja chciałem dołączyć. Jak wysłuchacie. Głuchoty.
Dupą.
Tak, dobra.
A, jeszcze...
Składam skargę na, składam skargę na Roja, że wyciął, musiał zacząć, zaczął drugi raz nagrywać, jak powiedziałam dupa na początku.
No nie, gdzie ty, kurwa? Przecież przecież Hunter jest kurwa na liście głównej.
Jeszcze raz, co? Czekaj, wait a minute.
Co?
O.
Czemu zawsze ją muszę dostawać po dupie?
<laughs>
Bo jesteś moim bratem, halo.
Czemu jak podobnie? Kurwa.
No chyba nie.
Starszym bratem. Starszym bratem.
Się nie ogarnie, jak się jeździ, co nie? Nawet. Ja. Ja jadę.
Kurde, poprawiołek!
Dobra, Roju.
Dobra, jeszcze jedna plansza, bo Fenris dołączył. Fenris dołączy, to jeszcze jedna plansza. Dłuższy odcinek dzisiaj będzie.
Okej.
dwadzieścia minut nagrania, cóż.
Zajebiście.
Jeszcze jedna plansza. Tak, o, o, bo mam dobry humor.
<laughs> Tak, o, bo będzie... O Jezu, naprawdę akurat ta.
Będziesz, będę, czekam, będę żygać.
Dwa.
A co, fajna plansza, o co chodzi?
Ej, okej, dobra, dobra, myślałam na to, żeby iść do, parku, do parku rozrywki, ale nie kurwa w Trackmanii. O ja pier...
E, Biedra, możemy tego do Zatoru jechać.
Do Zatoru?
Tak.
Kiedy? Nie.
Jak to kiedy? R- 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 Roju nas porwie.
Już za tydzień... Roju, porywasz nasz? Nasz.
Czy, oczywiście.
<laughs> Nasz. Dojedziemy do Zatora? No spoko, możemy.
Przecież to jest przy Auschwitz.
Niedaleko.
Nie runa Kantego.
No spoko. E, w sumie jak jedzie... Tylko... Hmm.
No dobra, nie, to, to co powiem, to Roju na pewno wytnie. No wiesz, wiesz Biedra, najpierw pójdziemy się opalić, a potem pobawić.
Pana wdychać.
Nie, opalić, co ty gadasz?
Dobra.
Pan Ryś. Pan Ryś.
Pojadą, oni jadą do spa, żeby nie było.
Tak, do, tak.
Tak, idą się opalać.
Do, do solarium. Do, do, do solarium.
Tak, do, tak, do, tak, do sławnego niemieckiego spa, tak.
Mhm. Ale...
Nie, kurwa!
Basen.
Musiałeś to powiedzieć, nie?
Musiałem.
Chory byś był, jakbyś tego nie powiedział.
Musiałem.
Henry! Proszę cię.
Mm. Uj, to mały.
Oj.
I to to belga.
Ej, aż tak, ej, aż tak małego to ja nie mam.
Nie bij.
Ta, także zapraszam na nowy kanał Roju V dwa.
<laughs>
Teraz nie będzie roju osiem osiem, tylko roju dziesięć dziewięć dziewięć, a już jest dziewięć dziewięć, sorry.
Nie, będzie sześćdziesiąt dziewięć.
<laughs> Nie, o,
Aż tyle kanałów?
No, coś ty myślała.
No. Um.
o, o.
Roju, roju osiem osiem, roju dziewięć dziewięć, roju ja pierdolę.
Tuby.
Bo ja mam to w dupie.
O.
Ej, zaraz mnie sąsiedzi zjedzą, nie? Jest północ, a ja drę ryja.
Niech cię kot zeżre.
Amanda poszła, poszła spać.
A mam... Ej, Roju, ale ty serio...
Już nie Dreria. Amanda.
Amanda teraz chrypie.
Roju, ty se...
Czekaj, bo to jada!
Roju, ale ty serio chcesz, żeby Amanda się zatruła?
Trudno. szesnasty local record.
Czy...
Lubię to.
No jeszcze, jeszcze cukrzycy dostanie.
Który?
szesnasty.
O kurwa.
Kurwa.
Ten ty jedziesz? Aha, jedziesz.
A po, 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 potem powiem.
Co powiesz potem? Wylądowałam na checkpoincie.
Jak odcinek się skończy, coś powiem.
Minuty.
Ale w którym kanał wszystkim ląduje, o czym ci chodzi?
Ale czemu nie zrobiłem jak Daddy?
To ci ląduje?
Halo?
Daddy? Oh, daddy.
Kto mnie tam spekt spektuje?
<laughs> Ktoś
Coś, nie wiem. Coś się wygląda.
To nie Fenri.
Biedra.
<laughs>
Nie, ja nie.
Też ja też nie.
<coughs>
Powiem tak, kurwa. Dwa razy się w coś zderzyłem i dwa razy mi grę wyjebało.
Dwa?
No, no tak na amen mi wyjebało.
Więc nawet się nie denerwuję.
A, nie doleciałam.
No wiesz, <clears throat> będzie trzeba po, po, pogrzebać w ustawieniach u ciebie w, w samej grze i ustawić ci prawidłową nazwę.
Zroz...
Pilną nazwę.
Ty wiesz, że miałem z automatu najniższe ustawienia graficzne.
Naprawdę, miałem z automatu najniższe ustawienia graficzne i tak ci wy-, zrobiło pół grę?
Poprawią? Kurde!
To coś będzie trzeba pomyśleć z tym.
No tak.
Lepiej, Jezu, tyle.
Może, może rozdzielczość będzie trzeba zmniejszyć albo coś.
No, żeż w dupę papieża.
I tym miłym akcentem pierwszy i kolejny screenshot.
O, jak ja, jak ja już i tak się czuję, jakbym przed mikrofon.
Tym przyjemnym akcentem kończymy dzisiejszy odcineczek.
Ja już i tak się czuję. A, to kończysz.
Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, łapki w górze i komentarza. A jeździł ze mną SimbaBlack,
Ja, trzymajcie się.
Biedronsia
Ale fajna mapa. Ja byłam.
i Fenrich.
I będę.
Bajo, do usłyszenia już niedługo. Cześć!
Ale fajna.